Hej, dzieciaki!
Hej dzieciaki! Dzisiaj przybywamy do Was z odcinkiem pełnych prehistorycznych zwierząt, czyli o dinozaurach.
Temat o dinozaurach.
Będą stegozaury, T-rexy i...
Mikroraptory.
Nawet nie wiedziałam, że takie istnieją. Pierwszym zadaniem będzie wykonanie dino-latarki.
Trzeba będzie przyłożyć... To jest za małe.
Nasza dino-latarka składa się z rolki od papieru, to znaczy już pozbawionej papieru, tylko tej konstrukcji, z wyciętych z takiej zwykłej wydrukowanej kartki dinozaurów, przyklejonych na najprostszą na świecie taśmę klejącą. Do tego będziemy potrzebować latarki, żeby po zrobieniu takiej oto dino latarki móc zaświecić, a wtedy nasz dinozaur będzie się powiększał albo zmniejszał w zależności od tego, jak go będziemy na ścianie odbijać. Mamy tutaj trzy rolki. Ty będziesz miał stegozaura, ty masz T-Rexa. A ja szybciutko pokażę Wam, że to jest naprawdę banalnie proste wyciąć takiego małego dinozaura.
Nie chcę mieć tego.
Hops. I zobaczcie, już mamy prawie wyciętego naszego diplodoka. Czy diplodok, Marcelku, był roślinożerny czy mięsożerny?
Roślinożerny.
Roślinożerny. I teraz uwaga, mamy rolkę. Dzień dobry. <laughs> Musimy znaleźć koniec taśmy klejącej. I teraz tak.
Mama, wiesz, kto miał jaki zwierzak miał największe pazury? Już nie pamiętam, jak się nazywał, ale miał takie chyba na dziesiątkiego metru pazury.
Dobra, i teraz popatrzcie, nic prostszego.
Miał 3.
Naciągamy taśmę. Obcinamy sobie kawałeczek. Do tej taśmy przyklejamy naszego dinozaura i przykładamy teraz tą taśmę do otworu. Popatrz, przykładamy do końcówki. Teraz wystarczy tylko zagiąć, obciąć. Jest, jest. Zobaczcie. Mamy już dinozaura przyklejonego w otworze.
Teraz ja chcę.
Teraz robimy trzecią i czwartą, a potem udamy się do łazienki.
Najpierw moja.
Dobrze, żeby sprawdzić, jak one działają w ciemnościach. I idziemy do łazienki.
Kolejnym naszym zadaniem będzie zabawa w archeologa. Za pomocą sody oczyszczonej i wody z barwnikiem zrobimy konstrukcję naszego jaja, w którym ukryty będzie dinozaur. Za pomocą pipety z octem będziemy polewać nasze jaja i archeolodzy będą odkrywać, jaki dinozaur w tych jajach się będzie znajdował. Najpierw nalejemy do sody, nalejemy i wymieszamy. Uwaga. O, jeszcze, jeszcze.
I co, mama, ty uformujesz z tego?
Dokładnie tak. Jak już będziemy mieli zmieszaną sodę z wodą,
Nie, nie. Ale jak z tego uformujesz?
spokojna twoja głowa. Tu mamy wymieszaną żółtą. Jedziemy dalej. Zielony.
To będzie dla mnie, to będzie dla mnie. Całe?
Całe i mieszamy. Nasza soda oczyszczona z wodą z barwnikiem powinna mieć taką konsystencję ciastoliny, piankoliny, czegoś, z czego da się uformować jajo. Czy Wam to nie przypomina cieczy nienewtonowskiej?
Tak.
Trochę przypomina ciecz nienewtonowską. Biorę teraz naszą masę i musimy tego naszego dinozaura pokryć sodą oczyszczoną i staramy się uformować z tego jajo.
Dinozaura uformuję.
Jajo dinozaura. Nasze dinozaury są ukryte w jajach. No powiedzmy, trochę nam się rozpuściły, ale mamy jakąś formę do odkrycia, a będziemy to odkrywać za pomocą pipety z octem. Na 3-4 poproszę polać swoje jajo, swój kawałek ziemi.
Już była 3, 4.
Zobaczcie. No dobra, i teraz uwaga, jak prawdziwi archeolodzy możecie użyć do tego łyżek. Proszę odkryć resztę dinozaurów.
Mama!
Kolejna zabawa będzie zabawą ruchową i sprawnościową. Będziemy podążać po śladach dinozaurów. Nasze ślady dinozaura wskażą nam drogę, a nasze stopy muszą podążać po tych śladach. Będziemy śledzić migrację dinozaurów, gdzie one wyemigrowały. Polega to na tym, że, tak jak Marcelek wstępnie pokazał, nasze stopy muszą skoczyć, nie przejść, skoczyć tak, jak są narysowane stopy dinozaurów, czyli przodem, bokiem, tyłem, bokiem. Zacznie Marcelek, dobra? Uwaga, start! Przodem, bokiem, tyłem, bokiem, przodem. Następny zawodnik jeszcze się nie szykuje. Dobra, jedziemy, Ignasiu. Start! Ciach, ciach, ciach. Pięknie! Przodem. Wiemy?
Nie ma nogi?
Kochani, to zadanie wymaga tak naprawdę obecności słońca, więc jeżeli wiosenne dni będą Wam przyświecać takim pięknym słońcem, musicie wyjąć dinozaury, kredki albo flamastry i coś, na czym będziemy mogli odrysować je. Zobaczcie, nasze słońce daje przepiękny cień, który z takiego małego dinozaura może stworzyć wielkiego albo zupełnie zmienić jego kształt. Zadaniem chłopców i waszym będzie odrysowanie cienia tego dinozaura na kartce. Nasze dinozaury, zobaczcie.
Au!
Mamy tutaj dwa triceratopsy. Będą musiały...
To są T-Rexy.
T-rexy, Boże, przepraszam. <laughs> Będą musiały przez tor przeszkód przeskoczyć albo na dwóch nogach, albo na jednej nodze, albo na drugiej, albo na przykład trzeba będzie się przeczołgać na czterech łapkach. Będziemy teraz sprawdzać, kto jest szybszy. Super!
Ja już nie chcę.
Hej dzieciaki!
Dzieciaki.
Jeśli podobał Wam się nasz dinozaurowy, archeologiczny i prehistoryczny odcinek, musicie nas subskrybować i dać nam co, chłopaki?
Walter, musisz o tak. Lajki!
Lajka!
I jeszcze subskrybujcie nasz kanał.
<laughs> Pa, pa!
Pa, pa!